Serwus, to będzie Dorowski, bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milka, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Koniecznie zostawcie łapkę w górę na sam start, subskrypcję i niestety dzisiaj jest niefajna pogoda. Bardzo niefajna pogoda, no ciężki dzień, że tak powiem, mnie czeka, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, tak jak mówię. E, no i co? No i kurde, jesteśmy dzisiaj w Minecrafcie, ponieważ stwierdziłam, że dawno odcinka z Minecrafta nie było i słuchajcie, czas sobie coś nagrać. Dzisiaj jest w ogóle ze mną Don Chris, w sensie jakby jest na serwerze. I to, Jezu, mój kotek Lana Del Rey się całuje z drugim kotkiem, który jest jeszcze bezimienny, ale spoko, nazwiemy go, nie ma, nie bez, bez problemu. A tu jest mój kotek Elvis Presley oraz y, Delicja. Stonks. I oczywiście musimy więcej kotków mieć. Ja mam nadzieję, że mi się to jakoś uda ogarnąć. W ogóle tutaj sobie przepalam mięsko, bo stwierdziłam, że, mm, że trzeba przepalić mięsko. Dobra. W każdym razie, no czy coś się tutaj zmieniło? Chyba nie. O nie, tam jest szkielet, trzeba go sobie zabić. Yy, trzeba go zdecydowanie zabić, żeby on tutaj nam nie yy, zrobił problemów jakichś. Także jazda z tematem. Okej, ała. Ała, moje serce. Dostałam w serce strzałą. Nie, nie w serce. W, w udo. E, okej, <laughs> e, okej, spoko opcja. No i co, słuchajcie, ogólnie to w ogóle... Aha, i jeszcze zapraszam was na mojego Instagrama Milka przez dwa A oraz do mojego sklepu Pierśnik w opisie oczywiście, także zapraszam. Jeżeli coś w ogóle macie ze sklepu, to koniecznie obserwujcie na Instagramie mnie i wyślijcie mi w, na gdzieś jakieś zdjęcie czy coś takiego, bo byłoby miło. I ogólnie to, że ten creeper nie wybuchł, to jest cud totalnie. Chciałam tutaj przejść, dlatego że wam powiedzieć, że zobaczcie, tutaj powstaną tory, a następnie metro, po-, pozdro. Ja się z tego powodu mega cieszę, ponieważ tak jak już mówiłam, te metro i to tory to będzie w zasadzie najlepsza opcja w ogóle na świecie. I czekam... <clears throat> I czekam na to niezmiernie. Okej, sorry, że tak ten. Eee, I co? I tutaj w ogóle musimy sobie ogarnąć sobie ten, bo dawno mnie nie było na przykład w takim ratuszu, nie? Centrum miasta Milkowice, okej. Dobra, niezłe, słuchajcie, zasady są, niezłe zasady. E, tutaj w ogóle są ten, kordy. Nie no, fajnie, fajnie. Trzeba tutaj, słuchajcie, coś poogarniać więcej. Myślę, że w końcu jest na to czas i, i przydałoby się, słuchajcie, działać cokolwiek jako burmistrz. Widzę, że tutaj domki zostały powoli e, odbudowane. Ten jest na pewno odbudowany. Tutaj widzę, że też coś powstaje. Jestem ciekawa, co to będzie. Ten jest domek też odbudowany. Widzę, że tam creeper mieszka, <laughs> okej. A tutaj... Mm, tutaj nie jest nic odbudowane. Dobra, ała. Tutaj nie ma niestety niczego odbudowanego. Natomiast jeszcze mamy jeden domek. A czemu tutaj takie coś się dzieje? Okej, a tu już jest odbudowane wszystko. Cool. Ej, czemu tu jest taki ten, takie coś? To tak miało być? No, no nie wiem, co ja się nie znam. Nie znam się totalnie, ale spoko, nie? To wygląda jak jakaś zaraza e, zombie. E, ale spoczko, loczko. E, I co mam jeszcze mam do powiedzenia? No w sumie to ogólnie to ostatnio się nic nie dzieje ciekawego tutaj w sumie. E, I mam pomysł, żeby to jakoś, wiecie, rozerwać, słuchajcie, to miasto. To jest, słuchajcie, najwyższy czas, żeby tutaj kogoś rozerwać. I mam pomysł, żeby zrobić coś takiego jak mam talent. Jakby widzowie o tym jeszcze nie wiedzą.
E, ja jej nawet o tym nie mówiłam, ale wydaje mi się, że to jest świetny pomysł, więc słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Yy, żeby zrobić mam talent, gdzie ja i Eliska będziemy, słuchajcie, tymi i, i jury i wiecie, będziemy oceniać, <laughs> kurczę, talenty tutaj. Oczywiście do wygrania będą jakieś tam fajne rzeczy, jakieś, nie wiem, emeraldy, wiecie o co chodzi, cokolwiek, jakieś diamenciki. Wiadomo, w ogóle dobrze, że mi to nie pada na głowę. No dobra, troszeczkę pada, ale tylko tak troszeczkę. E, I co, dobra, słuchajcie, musimy zabrać w takim razie ten, tabliczkę. I kurde, szkoda, że nie mamy książeczki. Mamy tu jakąś książkę? Hmm, musimy zabrać to chyba. Okej, i teraz zrobić tak. Książkę z piórem się daje tak, że daje się pióro obok książki, czy to jest, to nie tak się robi? Wydaje mi się, że może możliwe, że nie, ale zaraz to obczaimy. Okej, chyba nie. No chyba nie, jakby myślałam, że tak to się robi. E, czy ja mogę tutaj sobie to wyszukać? Book? Okej, właśnie o to mi chodzi. Oha, jeszcze ten, dobra. Jeszcze w takim razie to czarne potrzebujemy. Ale czy ja to mam? Kurde, widzowie, nie wiem. Nie mam pojęcia teraz. Chyba nie mam tego. Chyba tego nie mam. Tu były jeszcze... Aha, to są skrzynki. Dobra, musimy w takim razie słuchajcie, iść zabić sobie ośmiorniczki, ponieważ musimy mieć czarny y, ten. A ile jest graczy na serwerze? Chyba dziewięć, słuchajcie, tych. Wystarczy mi. Także akurat mamy tego wszystkiego, więc musimy dziewięć ośmiornic zabić. Także oby nam się to udało. Tylko że tutaj widzę, że będzie dosyć kiepsko z ośmiornicami. Jak to jest w ogóle spokojnie pod wodą. Jejku, ale super. Totalna chillerka, co nie? <laughs> Wow, dobra. Musimy iść do tego drugiego zbiornika. I zabić tam, słuchajcie, tę ośmiorniczkę. Widzę, że tutaj też nie jest odbudowane niestety nic. Jejku, szkoda, że to wszystko tutaj spłynęło. Jakby mega masakra. Hej, kocik. E, także no, no szkoda, że tak się to wydarzyło. Mega nie w porządku, no ale cóż. Dobra. Mamy tutaj pierwszą ośmiorniczkę, także sorry ośmiorniczko, ale ja cię potrzebuję. Potrzebuję twój barwnik. Ej, tu jest jeszcze jedna. Okej, ile mamy już? Trzy barwniki! Yo! Okej, tu mamy rybkę. Tą rybkę też sobie zabiję, żeby miała dla moich kotków e, ten, e, jedzonko. Dobra, lecimy w dół e, i zabijamy ten. Dobra, siup. Dawaj, dawaj tą rybkę, dawaj tą rybkę. Tutaj też. Tu, tu. Jejku, ile tu jest rybek, ale zarąbiliśmy, będziemy mieć mnóstwo jedzenia. Także mega fajnie. Okej, chodź tutaj ryba, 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 dobra. Okej, o, jest, słuchajcie, ta, jak to się mówi, ośmiornica, kałamarnica. Kałamarnica, nie ośmiornica, nie ośmiornica, kałamarnica. Dobra, czemu ona się nie zabija już? Gdzie jest ten mój yy, ziomeczek? Czemu nie, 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 nie dała nam tego czarnego barwnika? Chyba nie, ale tam jest jeszcze jedna. Także płyniemy w takim razie... O, tam są trzy nawet, dobra. Nawet więcej ich widzę, super. Więc lecimy, uwaga, nurkujemy i zabijamy. Muszę sobie ogarnąć to, żebym mogła ten... Ej, w ogóle jak dużo się tam daje z ten, trzy aż. A teraz mi się nic nie dało. Raz dają, a raz nie dają. Hmm. Hmm, not stonks. Nie, dobrze tak nie dawać, kurde. Dobra, jeszcze jedna. Czy ja będę miała już tego dziewięć? No ej, no gdzie to jest? O, tu jest. A, dały, cały czas jednak dają, tylko że ja po prostu tego nie zbieram. Okej, czy tam był zombie? Co jest zombie? Czemu zombie nie umie pływać? Weź, kurde. Jeszcze się nie dusi, to jest dziwne. Dobra, mamy już trzecie dziewięć. Dobra, idealnie. W ogóle już zobaczcie, jest wschód słońca. Nowy początek. Nowy początek, nowy dzień.
Okej, więc wspaniale, lecimy, słuchajcie, robić ten, ta, te, te książeczki i ogólnie to potrzebne mi jest to po to, żeby, wiecie, żeby ludzie się zapisywali po prostu do tych książeczek. E, także musimy to ogarnąć i mam nadzieję, że się wszystko fajnie nam tutaj uda. Także jazda szybciutko tam do tego głównego, że tak powiem, naszego miejsca, naszego centrum. Ja potem widzom napiszę, żeby tam się przeszli, yy, żeby ogarnęli. Jejku, biedny piesek, taki, słuchajcie, ten smutny siedzi, zmoknięty. Masakra, dobra. Jazda crafting table i pięknie lecimy i mamy, słuchajcie, aż, o kurde, aż tego nie spodziewałam się, że takie coś tutaj się stanie, ale spoko. Eee, I tak, musimy zrobić oczywiście, czekajcie, czy ja mam tutaj jakieś drzewo, które bym mogła skopać? Oczywiście tu jest, nie no, tu nie mam żadnego drzewa, no i najbardziej się opłaca, słuchajcie, polecieć ten, chyba że tutaj będzie gdzieś coś, coś w skrzynce dla biednych. Zaraz zobaczymy, potrzebuję, no ja, oczywiście, że to nie ma nic. Typowo, typowo, muszę teraz iść na samą górę, ale możemy sobie na samej górze takie zgłoszenia przygotować, bo ja bym chciała, żeby wiecie, żeby widzowie te zgłoszenia pisali. Także to jest, słuchajcie, to, to jest zarąbisty pomysł, ja nie mogę. E, trochę się boję, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie, jakby będę prowadzić, mam talent, kurczę, widzowie, mam nadzieję, że będzie fajnie, dobra. E, więc tak, jak mówię, potrzebuję drzewo, tyle mi wystarczy, a nie, już nie potrzebuję, dlatego, że tu mam skrzynkę, super, bo właśnie potrzebowałam skrzynki, także lecimy w dół. I'm going down, ok, i jeszcze tutaj w dół. Super. E, zjedzmy sobie coś po drodze. Kurde, czy kiedyś przestanie padać, bo już mnie to wkurza. Czemu Enderman w ogóle pracuje w restauracji? Nie wiem, okej, ale spoczko. Fajnie, że mamy tutaj takie zatrudnienie. E, spoko, widzowie, spoko. Dobra, więc tak, idziemy tutaj. E, i nie wiem, gdzie było, żeby tutaj coś... Hmm. Jest tak regulamin na sam start. No nie, no tutaj chyba damy tą skrzyneczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ej, jeszcze jednej potrzebujemy. Jeszcze ja powinna zrobić więcej, a nie tak mało. Dobra, no niech będzie. Tak to zrobimy. E, I teraz tak, musimy wymyślić, słuchajcie, e, zapis, no nie? Czyli jeden, imię, e, imię i nazwi-, nazwisko. E, dwa, e, ile masz lat? Albo nie, wiek po prostu napiszemy. To jest, to jest mocne. Wiek. E, talent. Ok, i podpisujemy. E, zgłoszenie do mam talent. Aha, do, napiszę do M, no dobra, zgłoszenie M T. Mam talent, ok, myślę, że się wszyscy skapną. Tak ono wygląda, dajmy tutaj na sam środek. I ten, u, uwaga, e, e, niebawem organizujemy. Mam talent. O nie, nie tutaj. Serdecznie e, zapraszamy na zapisy. Ok, i teraz musimy zrobić coś takiego. Dobra. I co jeszcze? Serdecznie zapraszamy na zapisy. Eee, powodzenia. <laughs> Powodzenia.
Yy, super nagrody do wygrania. I otóż do wygrania tak sobie myślę, że może być na przykład, nie wiem, kubek z Milky Wear albo jakaś rzecz ze sklepu Milky Wear. To jest idealny pomysł. Także słuchajcie widzowie, jeżeli oglądacie to widzowie ci z wioski, to, to zapraszam, zgłaszajcie się. Eee, będą też, wiecie, głosy publiczności, w ogóle myślę, że to będzie mega fajnie, jakby jest to fajnie do ugrania, także zapraszam serdecznie. E, a ja, widzowie, kończę odcinek w tym momencie już. Dzięki serdecznie za to, że oczywiście byliście ze mną do końca. Fajnie było, e, dużo ogarnęliśmy rzeczy, także słuchajcie, tutaj w tym miejscu niestety tak deszczowo bardzo, no ale cóż, pożegnam się z wami. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści na moim drugim kanale Milky Plus, gdzie dzisiaj w ogóle był odcinek z Amonga, taki jakby wiecie, gdzie wspominałam stary czas, także możecie wbić na tego Amonga, jeżeli oczywiście macie ochotę. No i też zapraszam do sklepu, pierwszy link w opisie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i jak zawsze widzimy się później. Pa, pa, miłego dnia albo wieczoru, w zależności od której godzinie to oglądacie i powodzenia w szkole. Hejka!